Czasami po prostu musisz zaryzykować. Motanki, słowiańskie laleczki intencyjne, czyli laleczki do zadań specjalnych. W dawnych czasach laleczki były wykonywane z materiału, słomy, nasion, roślin i wiązane nićmi lub sznurkami. Nazywano je kukłami, gałgankami czy szmaciankami. Z czasem zostały wykonywane jako typowe talizmany. Tradycje związane z motankami były przekazywane ustnie. Dopiero w XX wieku zaczęto zbierać informacje na ich temat. Odkryto, że w kulturze trypolskiej pojawiły się między III a V wiekiem przed naszą erą. Wtedy dominowały figurki płodności jako siły twórcze. Badacze sugerują, że lalki nawiązywały do Wielkiej Matki, która w tradycji słowiańskiej przerodziła się w bogini Mokosz. Lalki były związane z wieloma słowiańskimi obrzędami, chociażby Marzanna, która jest lalką kukłą. Lalki towarzyszyły ludziom na co dzień, przede wszystkim w ważnych momentach ich życia, takich jak ślub, narodziny dziecka czy podróż. Odwołują się do pierwiastka kobiecego, mocy kreacji tworzenia, boskiej sprawczości. Pomimo rozległego obszaru na całym świecie lalki te są tworzone podobnie bez względu na kraj czy region. Cały zwyczaj tworzenia motanek i znaczenia, jakie im jest przypisywane w ludowych wierzeniach, świadczy o uniwersalnej symbolice i jednym źródle historycznym. Wykonywane były i są tylko i wyłącznie przez kobiety. Słowiańskie lalki spełniały bardzo wiele zadań. Każda z nich odpowiadała za coś innego. Jest wiele rodzajów motanek. Podam kilka przykładów. Motanka gospodyni. Ma zadanie opiekować się domostwem, dbać o jego mieszkańców i przyciągać dobrobyt. Swój charakterystyczny wygląd zawdzięczała grubej chuście na głowie. Lalka rodowa. Jej zadaniem jest chronić cały ród, wspierać i obdarzać najmłodszych życiową mądrością. Dodatkowo nieżyjący już przodkowie trzymali pieczęć nad rodziną. Taką laleczkę wykonywano tylko raz w życiu. Lalki weselne, nierozłączki. Wyglądają jak połączone kobieta i mężczyzna w postaci Postacie złączone są ramionami. Żarnuszka. Jej zadaniem jest opieka i ochrona domostwa. Wykonana jest raz w roku i stawia się ją przy wejściu domu lub przy piecu. Motankę tą wypełnia się ryżem, ziarnem, kaszą lub fasolą. Pieluszniczka. Przekazuje i otula miłością niemowlę podczas nieobecności mamy. Lalka jest większa od innych szmacianek. Podczas tworzenia nabiera zapachu rodzicielki. Wkłada się ją do łóżeczka, by uspokoić zdenerwowane dziecko i wzmocnić więź między mamą a dzieckiem. Lichomanki mają za zadanie chronić domowników przed chorobami. Motanki te są małymi laleczkami wiązanymi ze sobą, by następnie powiesić je nad kominkiem, a w obecnych czasach również przy drzwiach wejściowych. Podróżniczka. Ta ma za zadanie przypomnieć wędrowcowi o rodzinie i bliskich. Chronić również podczas podróży, gdzie zabiera się ją zawsze ze sobą. Dawniej przywiązywano ją do pasa w małym woreczku, do którego wkładano zioła, ziemię z domostwa lub ziarna. Żadanica ma spełniać życzenia. Wykonywana jest w momencie konkretnej prośby, intencji czy marzenia. Przez cały czas tworzenia motanki trzeba się skupić na jej jednym zadaniu, które chcemy osiągnąć. Ukończoną motankę należy obdarować drobiazgiem, by móc na końcu wypowiedzieć swoje życzenie. Są one najpopularniejsze z motanek i najczęściej tworzone. Ja laleczki wykonuję z nowo zakupionych materiałów, wstążek, nici. I jak sama nazwa wskazuje, motam je i wiążę wedle pradawnych tradycji, bez użycia ostrych narzędzi, żeby nie ukuć lub skrzywdzić losu. A sposób, w jaki je wykonuję, sprawia, że motanki przechowują moc dobrych myśli, intencji oraz ciepło moich dłoni i czystej miłości. Motanie to przede wszystkim intuicja, dobieranie kolorów, wielkości materiałów oraz czy będzie miała warkocz i tym podobne. Tworzę je w jednym ciągu czasowym bez przerywania pracy. Po wykonaniu laleczki obdarowuję specjalnym prezentem, który ma ogromne znaczenie i jest dobrany ze szczególną starannością. Zadaniem laleczki jest Wspieranie nas w naszych intencjach oraz nadanie im kierunku, w jakiej intencja ma działać. Wykonuję motanki w każdej intencji, takich jak miłość i związek, zdrowie, praca i finanse, dzieci, płodność, na podróż, na ochronę i wiele, wiele innych. Intencje ustalam razem z osobą, która zleca mi wykonanie motanki. Jeśli nie wiesz, jaką masz wybrać intencję, z ogromną przyjemnością służę pomocą. Laleczki, które chronią domy, rodziny i pomagają w codziennym życiu, są ogromnym wsparciem dla ludzi. Bardzo dużo osób zamawia u mnie motanki dla siebie, ale także jako prezent dla kogoś innego. Mają ogromną siłę sprawczą w swoim działaniu. Moje laleczki są mocno magiczne i działają cuda w życiu każdej osoby, która u mnie zamówi. Jeśli masz jakieś niespełnione marzenie, a chcesz, żeby się zadziało w Twoim życiu, zapraszam do kontaktu. Niech nam się wiedzie!